Witajcie kochani, zapraszam Was na kolejny film, tym razem z kartkami urodzinowymi wyszywanymi muliną. Myślę, że wyglądają naprawdę super, są ciekawe, takie nieoczekiwane można powiedzieć i na pewno osoba obdarowana taką kartką z pewnością ucieszy się z niej. Zaczynamy od pierwszego pomysłu. Na początek będzie nam potrzebna biała kartka z bloku technicznego, z której wycinam sobie prostokąt do wielkości dziesięć na piętnaście centymetrów, a następnie na dole tej kartki przy pomocy linijki wyznaczam sobie linię, wzdłuż której poprowadzę napis. Na pocą-, na początek szkic ołówkiem, żeby mieć pewność, że napis mi się tutaj zmieści, a następnie będę poprawiać go czarnym pisakiem, a niepotrzebne ślady ołówka wymazywać gumką do mazania. Miałam tutaj problemy techniczne z pisakiem, bo jeden był za cienki, drugi za słabo kolorował, więc troszeczkę tutaj <laughs> wymieniałam sprzęt, ale finalnie udało się ten napis wykonać. Następnie u góry, e, tworzę kolejną poziomą linię z odstępem pół centymetra po lewej i po prawej stronie. Kolejną wyżej odstępie gdzieś około dwóch centymetrów, już z odstępem półtorej centymetra po lewej i po prawej stronie. Następnie jeszcze wyżej po tym samym odstępem jakby tę poziomą linię na samej górze najmniejszą tworzę jeszcze mniejszą, żeby miała około dwóch centymetrów odstępu po lewej i po prawej stronie. Tę największą na samym dole pozaznaczyłam czarnym pisakiem, dorobiłam jej falbanki i podstawkę, bo będzie to patera od naszego tortu. Następnie nad tą najmniejszą linią u góry tworzę trzy świeczuszki, a ta środkowa linia nie będzie zaznaczona, również nie będziemy tutaj już robić zewnętrznych konturów. Wyszywamy sobie tutaj, e, muliną nawleczoną na igłę, e, na szerokość tej patery poziome paski, które nie muszą się ze sobą stykać, nie muszą być równiuteńkie, ale tworzą warstwę naszego tortu. Zabawa czasochłonna, ale zdecydowanie warta tego czasu. No i wyszywam tą moją żółtą muliną do czasu, aż dojdę do tej linii na środku, tej mniejszej, która oddziela nam największą warstwę tortu od tej mniejszej. Na odwrocie oczywiście rozpoczęłam od muliny zakończonej supełkiem i zakończę również supełkiem, żeby mieć pewność, że nic mi się tu nie będzie snuło i rozplątywało.
Drugim kolorem jest pomarańcz i lecimy teraz z tą mniejszą częścią tortu, czyli na początek tę linię mniejszą, którą wyznaczyłam sobie ołówkiem i linijką. No i do samej góry, aż do podstawy tych świeczuszek wyszywam tą muliną znowu poziome paski, żeby stworzyć drugi poziom tortu. Ważne, żeby kartka była z bloku technicznego, bo na bloku rysunkowym to się nam tu nie uda wbijać tej igły, żeby kartki nie porozrywać i nie pomiąć. Druga warstwa tortu już jest gotowa. Teraz czas na przymocowanie tego naszego tortu na białej kartce do kolorowej kartki dopasowanej kolorystycznie do całej tej laurki. Wybrałam tutaj warstwę dwu, warstwę, <laughs> taśmy, dwustronnej taśmy piankowej, żeby połączyć te dwie kartki ze sobą i przyklejam tę moją z tortem w taki sposób na pomarańczowej, żeby z każdej strony wystawała odrobina pomarańczowego spod spodu i tworzyła taką ramkę kolorystyczną, jak widzicie. Na koniec jeszcze postanowiłam dodać tutaj troszeczkę kolorowych kropeczek dopasowanych do ogólnej kolorystyki kartki, bo było tutaj dość pusto. No i co? Nasza kartka będzie już zaraz gotowa. Świeczek specjalnie nie kolorowałam, żeby pasowały do tej tylko narysowanych konturów patery. Lecimy do drugiego pomysłu, tym razem będą to baloniki. Na początek biała kartka z bloku technicznego, z której wyznaczam kolejny raz prostokąt dziesięć na piętnaście centymetrów, a następnie na nim ołówkiem szkicuję sobie kształty balonów, które następnie będę wyszywać muliną. Ważne, żeby te balony stykały się sznureczkami, na których są przewiązane, w jednym miejscu. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Teraz czas na pierwszy balonik. Tu znowu wybrałam pomarańczowy. Nie wiedzieć czemu ten pomarańczowy w tym filmie za mną chodził. I tym razem wyszywamy sobie również takimi paseczkami jak w przypadku tortu wcześniej, ale w kształt tego balonika, który tutaj ołówkiem sobie wyrysowałam. Więc im wyżej jesteśmy, tym szerzej, a im bliżej tego czubka balona się e, zbliżamy, to tym bardziej zwężamy, żeby stworzyć właśnie taki balonikowy, owalny kształt. Zakończamy sobie tutaj supełkiem. No i teraz kolejny kolor do kolejnego balonika. Kolorystyka oczywiście jest tutaj dowolna. Ja sobie wybrałam takie kolory, a nie inne, ale Wy możecie się całkowicie innymi posłużyć. Możecie zainspirować się tym, jaki kolor lubi osoba, której kartkę chcecie podarować. Albo po prostu możecie wykorzystać takie, które Wam zostały.
Balonik już prawie gotowy, troszeczkę sobie tu przyspieszyłam moją pracę. No i czas na zakończenie go na odwrocie kartki supełkiem. I kolej na ostatni balonik. Zostawcie sobie tu troszeczkę tej samej muliny, z której wyszywacie baloniki, żeby później wykorzystać ją jeszcze do stworzenia sznureczka, na którym ten balonik jest przywiązany. Ale do tego na sam koniec dojdziemy, czyli właśnie teraz, bo przyspieszyłam <laughs> ostatni balonik, nie będę Wam już pokazywać trzeci raz, jak go wyszywać. Wyrysowałam sobie ołówkiem, gdzie ta linia, ten sznureczek od balonika ma iść, no i wyszywam ją moim um, sznureczkiem dopasowanym do balonika. Wszystkie trzy po kolei w ten sam sposób. No i pamiętałam o tym właśnie przy tworzeniu tego szkicu ołówkiem, w którym miejscu sznurki mają być, żeby one mi się stykały na środku. I lecimy dalej. Wszystkie sznureczki są zrobione. Teraz wbijam odrobinę innego sznurka w innym kolorze po lewej i po prawej stronie tych moich sznureczków od baloników i związuję od góry po prostu na kokardkę. Skracam sobie niepotrzebne kawałki tego sznureczka, tych końcówek od kokardki i będziemy naszą balonikową kartkę przyklejać na różowym papierze z bloku technicznego. Ja tu wybrałam taki wzorzysty, ale nie jest powiedziane, że wzorzysty musi być. Znowu wybrałam taśmę dwustronną piankową. A dlaczego? Ano dlatego, że od spodu mam te supełki i wystającą mulinę, która mogłaby stworzyć nierówności, gdybyśmy przykleili tę kartkę z wyszywanką na zwykłą taśmę dwustronną, bo po prostu mamy za mały odstęp między taśmą a między kolejnym papierem. Było tutaj nudno, więc stworzyłam jeszcze kredkami dopasowanymi do kartki groszki na całym tle. A na koniec postanowiłam jeszcze pisakami w różnych kolorach dodać napisy obrócone w różne strony, w różnych miejscach i w różnych wielkościach wokół moich baloników. Nasza kartka jest już gotowa, no prawie że, bo jeszcze tu ostatnie szlify się robią, tworzą. Prezentuje się tak, a my przechodzimy do ostatniej na dzisiaj, którą jest po prostu Happy Birthday, czyli napis bez żadnych kształtów. Znowu potrzebna nam biała kartka z bloku technicznego o wymiarach dziesięć na piętnaście centymetrów. Następnie na tej kartce będziemy sobie tworzyć napis. Na początek szkic ołówkiem, a później dopiero będziemy sobie go poprawiać pisakiem i wyszywać, bo część napisu będzie wyszyta muliną.
Wyznaczam sobie poziomą linię. Mniej więcej um, odstęp od górnej krawędzi to półtorej centymetra, następnie dwa centymetry kolejna linia i centymetr kolejna linia. Wszystkie są równolegle ze sobą ustawione, w tym między tymi dwoma pierwszymi liniami, gdzie mamy największy odstęp między nimi, tworzę napis Happy, a na dole w tym mniejszym odstępie Birthday. E, napis Birthday, słowo Birthday, e, poprawiam czarnym pisakiem, e, a Happy będzie wyszyte muliną. Dlatego przygotowałam sobie tu kilka różnych kolorów muliny, igłę, no i lecimy z wyszywaniem. Każda literka będzie w innym kolorze, żeby było tutaj ciekawie, kolorowo. Każdą literkę zakończam również supełkiem od spodu, zamieniam muliny na inny kolor i lecimy dalej. Nie będę Wam tu pokazywać wszystkich literek po kolei, bo jest to po prostu nudne. Wiecie, wzdłuż wyznaczonych krawędzi ołówka musicie po prostu wyszyć te literki i nie ma co tutaj dużo pokazywać. Dlatego troszeczkę sobie przyspieszymy. Kiedy literki będą już całkowicie wyszyte, wszystkie po kolei, będziemy wymazywać ołówek gumką do mazania wokół tej wyszywanki delikatnie, tak żeby tej muliny nie zepsuć. I dodawać jeszcze różne smaczki na tle, bo przyznajcie mi rację, że jest tutaj troszeczkę pusto. Przyklejam moją białą kartkę z napisem znowu przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej, teraz znowu na pomarańczowym kolorze. Ten pomarańcz naprawdę za mną dzisiaj chodzi, ale po prostu <laughs> jakoś mi tu ten pomarańcz pasował. Znowu przyklejam kartkę w taki sposób, żeby z każdej strony białego papieru wystawała odrobina tego kolorowego spod spodu. Tworzyła tu takie dodatkowe utwardzenie, kolorystyczny akcent, no i zakrycie tych od spodu wyszywanek, nie będzie widać tej roboczej części. Kropeczki na tle w kolorach dopasowanych do mojego napisu. Będzie tu tak kolorowo, troszkę jak posypkowo na torcie. No i nasza kartka jest gotowa. Ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Liczę na to, że zainspirowałam Was do stworzenia tych kartek. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i wpadnijcie do mnie po więcej inspiracji na kartki i inne D I Y z papieru, a nie tylko z papieru również. Słyszymy się w kolejnym filmie. Pa!